Nie dam rady tego otworzyć, jeśli nie ruszę tej belki. Dziadek Stobart przeszedł do historii rodziny dzięki swej przepuklinie. Nie mam ochoty zostać zaszczycony tym samym. Jeśli otworzę te drzwi, dostrzegą mnie. Muszę trzymać się w cieniu. Te drzwi są albo bardzo masywne, albo zamknięte. Jestem pewien, że w grę wchodzi to drugie. Bingo! Plusz. Pracuję w złej branży. Ciekawy gust, jeśli chodzi o obrazy.
No, no. Dżuma w Aszdod, Puselna. Omawialiśmy ten obraz na religioznawstwie porównawczym jeszcze w Idaho. Ręka Pana dotknęła miasto, wzbudzając wielki popłoch wśród mieszkańców. Poraziła tak małych, jak i wielkich. Wystąpiły na nich guzy. Nic dziwnego, że oddali arkę Izraelitom. Mieszkańcy Aszdodu przerazili się Pana. Nie może zostać arka Boga Izraela wśród nas, gdyż twarda się okazała ręka Jego nad nami i nad Bogiem naszym, Dagonem. Umieścili arkę w świątyni Dagona. Następnego ranka mieszkańcy Aszdodu ujrzeli posąg Dagona, leżący twarzą do ziemi przed arką pańską. Gnijące zwłoki matki i dziecka. Kolejne dziecko wciąż żywe przygląda się. Potworne. Ręka Pana dotknęła miasto, wzbudzając wielki popłoch wśród mieszkańców. Poraziła tak małych, jak i wielkich. Wystąpiły na nich guzy. Nic dziwnego, że oddali arkę Izraelitom. Wizerunek anioła, wyrzeźbiony na ramie, spoczywa dostojnie w prawym dolnym rogu obrazu. Wokół szyi jest spore pęknięcie. Po co to ktoś rzeźbił? W lewym rogu wyrzeźbiono na ramie wizerunek anioła. Wokół szyi jest jakieś pęknięcie. Gnijące zwłoki matki i dziecka. Kolejne dziecko wciąż żywe przygląda się. Potworne. Gnijące zwłoki matki i dziecka. Kolejne dziecko wciąż żywe przygląda się. Potworne.
Teczka podpisana Anna Maria Preza.
Co pan wyprawia?
Materiały biurowe, rutynowa kontrola. Muszę się upewnić, że nie ma problemów z szufladami.
Co? Monsignor Devlin!
Tak czy inaczej, te wyglądają wyśmienicie. Dobra robota. Mogę prosić o opinię na temat serwisu?
Wasza eminencja mnie wzywał?
Proszę odprowadzić tego pana na ulicę. Sądzę, że się zgubił.
A, jeszcze jedno. Co ksiądz wie o Annie Marii?
Co? Zabierzcie go stąd, natychmiast. Dopilnujcie, żeby drzwi były zamknięte i żeby coś takiego nigdy się nie powtórzyło.
Ha, witam, ojcze Gregorze.
Jego eminencja, czy on...
Burza w szklance wody. Materiały biurowe. Tylko na tyle było pana stać?
Do niczego, prawda?
Kim pan naprawdę jest? Dziennikarzem?
Prawnikiem.
A co ma pan wspólnego z tą Anną Marią?
Poznałem ją w Nowym Jorku. Jacyś ludzie próbowali ją zabić.
Coś podobnego.
Prawda? I to mafia. No tak czy siak słyszałem, że tu pracowała.
Proszę mu powiedzieć, monsignor.
Anna Maria rzeczywiście należała do naszego zakonu. Pracowała tu w bibliotece. 2 lata temu ukradła kilka manuskryptów i zniknęła.
Na szczęście prasa się nie dowiedziała.
Kardynał był wściekły. Poprzysiągł ją odnaleźć i oddać w ręce sprawiedliwości.
Staje się przerażający, gdy wpada w gniew.
Ta, przerażający.
Zawsze obawialiśmy się najgorszego. Biedna, zbłąkana owieczka.
Ale to nie miejsce na skandal.
Proszę, oto moja wizytówka.
Ale bardzo proszę, bez rozgłosu.
Rozumiem. Do widzenia, ojcze, monsignor. Do widzenia. No tak, jestem już trochę bliżej poznania prawdy. No i przynajmniej Anna Maria nie była oficjalnie zakonnicą, kiedy... Czas wracać do Niko.
Hej, Niko, dowiedziałem się paru rzeczy o Annie Marii.
Naprawdę?
No, nie jest zakonnicą. Przynajmniej już nie.
Już wcześniej doszłam do tego wniosku. Byłoby dziwnie, gdyby zakonnica miała półkę zapchaną książkami o fizyce cząstek elementarnych.
Ej, Niko, pomożesz mi?
Czego potrzebujesz, Josh?
Witam ponownie. Zadomowiliśmy się już.
Świetnie sobie radzę, dziękuję.
Musisz zostać ugoszczony, he?
Dokładnie.
W czym mogę pomóc?
Już chyba czas, żebym wyjawił księdzu pewien sekret.
Och, od początku wiedziałem. Proszę się nie martwić. Może pan wszystko powiedzieć wujkowi Markowi.
Jestem członkiem watykańskiej grupy dochodzeniowej pracującym pod kryptonimem Ojciec Gregor. Proszę, to moja wizytówka.
Ale przecież jest pan Amerykaninem.
Zgadza się, ale jestem świetnie wyszkolony.
Jadź się.
Musi mi ksiądz zaufać i pomóc. To sprawa najwyższej wagi. Pracuję dla osób na samym szczycie. Rozumie ksiądz? Na samym szczycie.
Chodzi panu o...
Tak, dokładnie.
o grubą rybę?
Dokładnie. Chce ksiądz być z nim w drużynie?
Proszę mnie zapisać. Całe życie się do tego szkoliłem. Proszę mi wierzyć.
Mogę zadać księdzu kilka pytań?
Proszę walić prosto z mostu. To chyba najbardziej pan lubi.
Widział ksiądz Annę Marię od naszej ostatniej rozmowy?
Nie, nie widziałem, ale przecież zawsze trzymała się na uboczu.
Tak, wiem, o czym ksiądz mówi. No, teraz skoro ksiądz już wie, że należę do watykańskiej grupy dochodzeniowej, mogę zabrać przesyłkę dla Anny Marii?
Czy jest prowadzone dochodzenie w tej sprawie?
To tajne informacje, ale jeśli jest to poufna przesyłka z Watykanu, to ze względów bezpieczeństwa powinna pozostać jak najbliżej mnie.
Rozumiem. Proszę.
Dziękuję. Moi wysoko postawieni przyjaciele dowiedzą się o roli, jaką odegrał ksiądz w tym wszystkim.
Nie mówi pan chyba o...
Bardzo wysoko postawionych. Prawdę mówiąc, najwyżej.
O matko!
I jak tam? Umył już ksiądz samochód?
Co za udręka. Niebiosa. Nie wiem, co te ptaki zjadły, ale smród był większy niż od Archiego. I te nieczystości. Nawet nie wiedziałem, że istnieje taki odcień zieleni.
Dzięki, żołnierzu.
Nie ma za co, kolego.
Zwykła brązowa paczka zaadresowana do Anny Marii. W środku jest jakaś nieopisana płytka DVD. Sprawdźmy, czy coś jest na tym DVD.
A teraz, kiedy wszyscy zgadzają się, że na prezent najlepsze są brylanty, może przyszedł czas, żeby powrócić do złota. Nie, nie chodzi o złoto, które można zawiesić na szyi ukochanej. Tu chodzi o złoto jednoatomowe. Dowiedzmy się więcej od naszej reporterki, która znajduje się w Phoenix w Arizonie. Suzy, jesteś tam?
Słyszę cię, Bob. Znajduję się tu, na pustyni, z Ronaldem Maynardem, niezwykłym człowiekiem, który dokonał odkrycia mogącego odmienić losy ludzkości. Panie Maynard, jak to się zaczęło?
Co? A tak, rozumiem. Od dziecka fascynowały mnie tajemnice alchemii. Pewnie słyszała pani opowieści o przemianie metali pospolitych w złoto. To właśnie dlatego zostałem chemikiem. Tak czy inaczej, około 3 lata temu szukałem tutaj kryształów, kiedy znalazłem ten proszek. Biały proszek, który był... nie reagował tak, a przecież powinien, jak każde złoto. Proszek ten nie był ciężki, był wręcz lekki. Przeprowadziłem więc serię eksperymentów i okazało się, że to jednak złoto, ale zupełnie niepodobne do złota, które znamy. Można go użyć do latania, albo do leczenia ran, a może nawet do podróży do innego wymiaru. Widzi pani, pisali o tym Egipcjanie. Manna z nieba, pamięta pani? Tak czy siak to właśnie mam. Mam też laboratorium, w którym to wytwarzam. Tony. I chcę to ofiarować światu.
To niesamowite! Tak więc chce pan, panie Maynard, podarować tę wspaniałą substancję ludzkości w prezencie?
Co? Szalała pani? Oczywiście, że nie. Tego nie powiedziałem. Zamierzam ją sprzedać. Osobie, która ofiaruje najwięcej. Coś się z wami dzieje. Przeklęci reporterzy. Nigdy się nie przygotowujecie.
O, jaka szkoda. Wygląda na to, że straciliśmy połączenie z Suzy Balloon w Phoenix w Arizonie. Cóż, do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Uważajcie na siebie i połamania nóg.
Aha, czyli w Phoenix jest pewne miejsce, w którym ekstrahuje się jakieś dziwaczne złoto? Ale dlaczego ktoś to wysłał Annie Marii?
George, to chyba ma związek z jej książkami. Pomiary geologiczne Phoenix, podręczniki na temat ekstrakcji i oczyszczania metali.
Anna Maria często lata do Phoenix i bada jednoatomowe złoto. Nic nie kapuje.
Myślę, że odpowiedzi znajdziemy w Phoenix.
Sądzisz, że powinniśmy tam polecieć? Do laboratorium?
Ja polecę.
A co jeśli ona tam jest?
Przekażę jej twoje błogosławieństwo. Przepraszam, Georges, nie mogłam się powstrzymać. Jadę prosto na lotnisko, a ty co zrobisz?
Nie wiem, pewnie poszukam jakichś wskazówek, pogadam z ludźmi.
Uważaj na siebie. Będziemy w kontakcie.
Poczekaj, ten zakład Phoenix może być świetnie zabezpieczony. Pożyczę ci fajne narzędzie hakerskie.
Jestem pod wrażeniem. Uczęszczasz na kursy wieczorowe?
Trzeba iść z duchem czasu.
Widzę. I trzymaj się z daleka od zakonnic w czasie mojej nieobecności.
Wprost tarzam się ze śmiechu, Niko. Papa.
Witam ponownie.
Cześć, proszę księdza. Znalazłem ten długopis jakiś czas temu. Rozpoznaje ksiądz ten symbol?
To długopis z salonu masażu Czarny Kot na Starym Mieście. To klub dla duchowieństwa z Watykanu.
Klub dla duchowieństwa?
Tak, klub dla duchowieństwa. Księża też potrzebują miejsca, w którym mogą się zrelaksować.
A, rozumiem. Klub, w którym można się zrelaksować. A ksiądz jest jego członkiem?
Każdy, kto ma tutaj jakąkolwiek pozycję, należy do Czarnego Kota.
Dlaczego Anna Maria ma taki długopis?
Skąd mogę to wiedzieć? Witam ponownie.
Cześć, proszę księdza. Bywa ksiądz w Czarnym Kocie, tak?
Po wyczerpującej próbie chóru nie ma nic przyjemniejszego niż wygodnie się ułożyć i dać się wysmarować olejkami.
A, wierzę. Kto jeszcze tam chadza?
Nie pisnę ani słówka.
A jak mam tam trafić?
Trzeba się udać na Stare Miasto, a potem wzdłuż Chiasso della Zingare. Nie da się nie zauważyć.
Czy do Czarnego Kota mogą wstąpić tylko członkowie kleru?
Absolutnie nie, jednak przyjechała taka masa turystów, że ciężko uzyskać tam wstęp.
Nie chcecie tłumów, kiedy wokół chlapie olejek, co? <laughs>
Dokładnie. Poza tym gdzie indziej mogłoby się udać duchowieństwo.
Dzięki.
Nie ma problemu.
Gdzie teraz? Chyba pojadę do salonu masażu Czarny Kot. Chiasso delle Zingare. To na pewno tu.
Tylko członkowie, kapisz? Wstęp tylko dla członków klubu, dla porządnych, religijnych ludzi. Lista członków zamknięta, okej?
O, szkoda. Słyszałem, że można się tu załapać na niezły masażyk.
Chyba ma pan złe informacje. To łaźnia parowa dla dobrych, porządnych i spokojnych ludzi. Wstęp tylko dla członków klubu, dla porządnych, religijnych ludzi.
O, aj, to sytuacja awaryjna. Mój kark. Proszę mnie wpuścić, szybko.
Nie ma karty członkowskiej, nie ma wejścia.
Ale co z moim karkiem?
Mogę go panu skręcić. To znaczy, bardzo mi przykro, będzie pan musiał poszukać lekarza.
Witam ponownie.
Cześć, proszę księdza.
Mam coś, co na pewno się księdzu spodoba.
Jest pan tajemniczy jak Zorro.
Co? A, nieważne. Mam tu zdjęcie Lucy Chu.
Och, jest boskie! Aż mnie skręca z zazdrości. Boże, wybacz mi.
Nie liczyłbym na to. Promocyjne zdjęcie Lucy Chu.
Witam ponownie.
Cześć, proszę księdza. Proszę księdza, muszę wejść do Czarnego Kota.
Rozumiem. Potrzebuje pan rozładować stres, tak?
Tajemnica służbowa.
Oczywiście, rozumiem.
Żeby dostać się do środka, będę potrzebował księdza karty.
Ależ ja nie mogę tego zrobić. W klubie przysięgamy nigdy nie pożyczać swojej karty. Jak złamiesz przysięgę, nigdy już nie masz tam wstępu.
Ale tu chodzi o bezpieczeństwo całego kościoła.
Łatwo panu mówić. Nie wie pan, czym jest masaż w Czarnym Kocie.
Co mogę zrobić, żeby dostać należącą do księdza kartę członkowską?
Przykro mi, ale po prostu nie mogę tego zrobić. To by było nadużycie zaufania.
Co mogę zrobić, żeby dostać należącą do księdza kartę członkowską?
Przykro mi, ale po prostu nie mogę tego zrobić. To by było nadużycie zaufania.
Dzięki.
Nie ma problemu. Witam ponownie.
Cześć, proszę księdza.
No, założę się, że bardzo by ksiądz chciał mieć takie zdjęcie Lucy Chu.
Szczerze mówiąc, wolałbym coś bardziej osobistego. Coś, co wprost mówi, należę tylko do ciebie.
Podpisałem się z tyłu fotografii. Ufam, że treść będzie wystarczająco niejednoznaczna.
Witam ponownie.
Cześć, proszę księdza. Aha, zapomniałem wspomnieć, że na tym zdjęciu Lucy Chu jest autograf.
To niesamowite! Ona prawie nigdy nie rozdaje autografów. Co tam jest napisane?
Dla mego najwierniejszego fana niech twoje wsparcie zostanie nagrodzone łaską niebios. Ściskam Lucy. Cmok, cmok, cmok.
Cmok, cmok, cmok?
Cmok, cmok, cmok.
Ach, zżera mnie zawiść. Coś takiego mogłoby zająć honorowe miejsce w mojej kolekcji. Byłby pan skłonny rozstać się z tą fotografią?
No, nie wiem, no przecież jest na niej autograf.
W porządku. A gdybym dał panu, nie wierzę, że to robię, moją kartę członkowską z Czarnego Kota.
No, nie wiem. Mógłby sobie ksiądz przez to narobić problemów.
Problemów? Ha! Problemy to moje drugie imię.
No, skoro ksiądz jest aż takim fanem Lucy Chu, zrobię to.
Nawet pan nie wie, jak mnie pan uszczęśliwił.
Chyba się domyślam.
Proszę bardzo. I jeszcze raz dziękuję.
Gdzie teraz? Chyba pojadę do salonu masażu Czarny Kot.
Może pan wejść.
Witamy w Czarnym Kocie.